Halo, halo, tu pani Asia gotowa do następnej lekcji. Dzisiaj już lekcja piętnasta. Nauczę Cię na niej drukowanych liter U, jak Ula i ukleja. I tak jak zwykle zachęcam Cię do utrwalenia tego, czego Cię nauczę, poprzez wykonanie ćwiczeń w książeczce Chcę czytać litery, część druga. Lekcję zaczniemy od zapoznania się z ukleją. Ta ryba jest bohaterką naszej lekcji dlatego, że jej nazwa rozpoczyna się głoską. Tak, głoską U. Ukleja jest gatunkiem ryby słodkowodnej. Czy wiesz, co to znaczy słodka woda? Wody słodkie to wody w jeziorach, rzekach czy stawach. Oczywiście w smaku nie są słodkie. Nazywamy je tak dlatego, że w przeciwieństwie do wód morskich nie zawierają soli. Wody w morzach i oceanach są słone, a w jeziorach, rzekach czy stawach słodkie. Ukleja w dzień przebywa pod powierzchnią wody, a nocą schodzi głębiej. Młode ukleje żywią się zooplanktonem. Czy wiesz, co to jest zooplankton? Zooplankton to drobne organizmy zwierzęce unoszące się w wodzie, na przykład pierwotniaki, drobne skorupiaki, larwy różnych zwierząt wodnych. Czasami są tak malutkie, że można je zobaczyć tylko pod mikroskopem. Tak właśnie wygląda zooplankton pod mikroskopem. Teraz wracamy do naszej uklei i nauki nowych literek. Już wiesz, że ukleja jest bohaterką naszej dzisiejszej lekcji, bo jej nazwa rozpoczyna się głoską U. Głoska U jest samogłoską czy spółgłoską? Głoska U to jest samogłoska. U. Oznaczamy ją więc kolorem czerwonym. A teraz proszę Cię, ułóż schemat i model słowa ukleja oraz podziel to słowo na sylaby. Zatrzymaj się tu chwilkę i sprawdź, czy Twój schemat i model wyglądają tak samo. Nadszedł czas na zapoznanie się z małą drukowaną literą U. Oto ona. Z cegiełek z literkami ułóż teraz wyraz ukleja.
U, K, L, E, J, A. Ukleja. A tak wygląda wielka drukowana litera U. Ta dziewczynka ma na imię Ula. Z poznanych dotąd literek proszę ułóż jej imię. U, L, A. Ula. Przeczytaj sylaby. Powiedz nazwy tych obrazków, a następnie dopasuj wyraz do każdego obrazka. Sum, emu, kura. Tukan, dudek. Przeczytaj zdania. Dopasuj zdania do poszczególnych obrazków. Tu jest kuter, a tam skuter. Tutaj jest ruda Judyta. Wujek Uli ma Ulę. Jeśli masz ochotę poćwiczyć więcej, zapraszam Cię do wykonania ćwiczeń na stronach dziewięć, dziesięć i jedenaście w książeczce Chcę czytać litery, część druga. Teraz bardzo Ci dziękuję za Twoją ciężką pracę podczas dzisiejszej lekcji. Zapraszam Cię za tydzień na nową lekcję. Opowiem Ci wtedy o bardzo ciekawym zwierzęciu, jakim jest puma. Do usłyszenia!